Przed nami ostatnie posiedzenie Rady Gminy Kołbaskowo ósmej kadencji. Zapraszamy. W poniedziałek 29 kwietnia w samo południe na sali widowiskowej Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu odbędzie się ostatnie posiedzenie Rady Gminy Kołbaskowo. W planie jest m.in. przyjęcie sprawozdania z realizacji gminnego programu przeciwdziałania przemocy domowej oraz ochrony ofiar przemocy domowej dla gminy Kołbaskowo na lata 2019-2024. Radni głosować będą także nad uchwałami dotyczącymi przyjęcia zmian w budżecie gminy w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych oraz granic ich obwodów w gminie Kołbaskowo, czy w sprawie zmiany uchwały dotyczącej ustalenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznych przedszkolach i punktach przedszkolnych prowadzonych przez gminę Kołbaskowo. Ponadto na koniec podsumowana zostanie kończąca się aktualnie kadencja.